15 marca tego roku ukazał się drugi wspólny album Jana Rapowanie i Nocnego. Ten nazywa się Plansze, a wydany niecały rok temu album, pierwszy ich wspólny, nazywa się Nocna Zmiana. Unboxing tamtego albumu możecie zobaczyć tutaj gdzieś w kartach, a unboxing tego nowego albumu zobaczycie w tym materiale.
Najlepszy kanał o polskim rapie.
Oprócz oczywiście unboxingu mam dla Was konkurs, który będzie na końcu tego wideo. Do wygrania jest wersja limitowana tego krążka oraz wersja podstawowa empikowa. Zadecyduje tak zwany ślepy los, ale zanim tego przejdziemy, sprawdźcie, jak ten album jest wydany. Jak dobrze, że mamy wiosenne słońce, w końcu można nagrywać w jakichś sensownych warunkach. Tak jak mówiłem wcześniej, mam dwie wersje albumu Plansze. Wersja podstawowa i wersja preorderowa w nakładzie 3000 sztuk, wyprzedana. Pomyślałem sobie tak, w wersji podstawowej nie będę odpakowywał, ona będzie oczywiście do wygrania w konkursie, a wersja rozszerzona, żeby pokazać jakby, no kolory teraz widzicie, tak? To jest kolor wersji podstawowej, tą znajdziecie w Empikach, w sklepach, to jest kolor wersji rozszerzonej, to jest fiolet. Ten kolor, zapytaj każdą osobę, powie ci co innego. Według mnie to jest pomarańcz, ale to może nie być pomarańcz, sami wiecie, może taki łososiowy bardziej. Także to rozpakujemy i pokażemy Wam, jacy my, ja tu jestem sam, a to niech będzie, że tak powiem, tajemnicą, chociaż przypuszczam, że jakoś dużo to wydanie nie różni się wnętrzem od tego, oprócz oczywiście kolorów. Nie przedłużając, zajmijmy się tematem głównym. Żeby nie przedłużać, wyjąłem album z folii, jeżeli mogliście widzieć na vlogu na kanale SB Mafii. Każdy z tych albumów, a właściwie to okładka wewnątrz została osobiście podpisana przez Jana Rapowanie oraz Nocnego, zanim albumy trafiły do tłoczni, tudzież do miejsca, gdzie te albumy się składa, czyli plastikowe opakowanie z wewnętrzną książeczką, płytą oraz z zewnętrzną tą okładkową książeczką. Znaczy okładką, nie książeczką, wewnątrz nie ma drugiej książeczki, bez sensu, nieważne. I takie rzeczy fajnie, że się dzieją, ponieważ dostaje się album w folii, można dać go na prezent, a jednocześnie nie jest on odpakowany. Niektóre autografy były unikatowe, jak mogliście zobaczyć w tym materiale wideo, a jeżeli nie widzieliście, to sobie zobaczcie. Więc to za chwilę. Zaczniemy może od tak zwanego zinu. Te ziny robią się coraz bardziej popularne. Co któryś polski album już te ziny ma dołączane w preorderze lub nawet w wersji podstawowej. Czasem są to dłuższe historie, czasem są to krótsze historie, czasem są to albumy ze zdjęciami. Zobaczymy, co jest w planszach. Tutaj widzicie, idealnie mi słońce pada, taki wydrukowany, specjalny napis, planszę, identyczną czcionką, co na okładce, tyle że większą. Fontem, nie czcionką, już mi kiedyś ktoś poprawiał. Nie jestem grafikiem, to nie przywiązuję do tego wagi. Skupmy się, co ja właściwie widzę na okładce tych plansz, bo ja już tak trochę patrzyłem na tego zina i do tej pory nie wiem. Powiem wam szczerze, że na pewno widzę szklankę.
która stoi w pianie. Okej. Widzę ścianę, to jest płytka, to jest jakaś opłytkowana powierzchnia. Nie, to nie jest piana, to jest śnieg, to jest zima. Album powstawał zimą, jesienią. Okej, dobra. To wiele tłumaczy. To może po prostu być jakiś element na zewnątrz budynku. Tak, to wiele tłumaczy. <laughs> Dobrze, plansze, jakiś złocisty napój, sok, tudzież drink, tudzież łycha. Nie wiadomo. Co jest w środku? Oczywiście są wlepki. To na pewno cieszy osoby, które płyty kupują, tudzież biorą udział w moim konkursie. Co mamy? Wlepka okładkowa, wlepka z symbolem znaku zapytania na karcie, tudzież do pionku domina, tak to się chyba nazywa. Zapalniczka, logo SBM i kości zostały rzucone. Dobrze, to były wlepki. Wkładamy je na bok. Tu mamy jakby odbicie lustrzane zdjęcia okładkowego. Trochę kadr mam za wąski, a tutaj mamy Jana Rapowanie i Nocnego na nieostrym zdjęciu. Macie ostry obraz na nieostre zdjęcie z książeczki. Celowy zabieg. Tutaj mamy dwóch dżentelmenów na zdjęciu dwuczęściowym. Ogólnie będą to fotosy i zdjęcia. Domyślam się być może nawet z jednej sesji albo z kilku. Sprawdźmy po ciuchach. Najlepiej poznawać takie rzeczy po ciuchach. Analizuję te trailery filmów Marvela i potem analizuję, kto ma jakie ciuchy na sobie, kto ma jakie włosy, czapkę i widać, jak sceny występują po kolei w filmie. Tutaj sytuacja wygląda podobnie, jakby panowie wybrali się razem z fotografem na przechadzkę wieczorem po mieście Warszawie, mieście Krakowie. Nie wiem tego, przypuszczam, że mogła to być Warszawa. Ten tunel charakterystyczny poznaję akurat z Warszawy i te zdjęcia zostały tam uczynione. Tu mamy już sytuację klubową, zarówno na jednym, jak i na drugim zdjęciu. Nadal jest to sytuacja klubowa. To zdjęcie nadal jest, czy nadal, <laughs> to zdjęcie także jest nieostre z Janem. Sytuacja klubowa, ciąg dalszy. Fotosy. Tu nie wiem, jakiś Uber jest grany albo taksówka na drugim fotosie. Tu mamy już sytuację dzienną z kolei. Garaże, nocny, lustra i te sprawy. Tu jest kolejna wkładka. Ja ją wam pokażę za chwilę. Tutaj zin dobiega końca. Szlugę paczków mamy na ostatnim zdjęciu oraz kto odpowiada za sam zin, kto wydaje, kto odpowiada za ilustrację, kto za fotografię. Wszystkie informacje macie podane. Ostatnia strona to gładki kolor fioletowy, pasując oczywiście do wydania limitowanego.
Ale tutaj mamy coś jeszcze. Nie wiem, czy te kolory nie są zbyt mocno przepalone przez to właśnie słońce, ale powiedzmy, że wszystko się tu zgadza. Bezsensowne <laughs> przepijanie pieniędzy, taki ładny nagłówek. To jest rzecz ciekawa. Jest to plakat, a jednocześnie wywiad z Janem Rapowaniem i Nocnym. Całego oczywiście nie zmieszczę w kadrze, ale może spróbuję Wam pokazać na początek ogół, a potem detal. To wygląda tak. To także zdjęcie, nie wiem czy z tej samej sesji, ale Jana Rapowanie i Nocnego. Zrobione jesienią lub też zimą, ponieważ panowie są w sytuacji kurtek puchowych, więc musiało być zimno. Kolor niebieski na kolorze różowym. Chyba w jakimś zewnętrznym, nie wiem czym. Dziwne to zdjęcie jest, swoją drogą. A tutaj mamy wywiad. To mam tak, że tu jest takie małe foto umieszczone, a reszta tego to rozmowa. Nie taka znowuż krótka. Na 3 strony A4. Nie, co ja gadam, tak? A4, A2. A2 to autostrada, A3 to taka duża kartka. Tak, to są strony A4. Dawno nie byłem na lekcji plastyki albo techniki, tudzież zapominam. Taka kartka z drukarki, powiedzmy. 3 kartki z drukarki. Nie taką znowuż małą, ani dużą czcionką, tudzież fontem. To jest rzecz fajna, ponieważ możecie dowiedzieć się czegoś więcej o albumie oczywiście, nie zagłębiając się w żadne rozmowy YouTube'owe, radiowe, ani tak dalej, ale z mojego punktu widzenia jest to, jeżeli są celne pytania, a niektóre czytałem i rzeczywiście są takie, które zadałbym ja, jest to troszeczkę, w cudzysłowie oczywiście pół żartem, pół serio, odbieranie mi pracy, gdyż ponieważ albowiem, że jakby nie było, tymi wywiadami się zajmuję i bardzo chętnie bym oczywiście z Janem Rapowaniem i Nocnym pogadał. Może będzie taka okazja. Więc te autowywiady są spoko, ponieważ czasem tam można dowiedzieć się czegoś więcej i ktoś tylko zadaje te pytania, a nie wiem, czy tu jest napisane, kto je zadaje. Potrafi, zna osobiście artystów, więc potrafi tak zadać pytanie, żeby wyciągnąć od nich coś więcej. To jest ta rzecz dodana. Także ciekawostka. Wywiad. Tu jest Zin, może w Zinie pisze, kto odpowiada za ten wywiad. Rozmawiali Daniel Wardziński, Agata Kirago, Mateusz Jędrzejewicz, czyli trzy osoby zadawały te pytania w tym wywiadzie. Spoko opcja, wszystko jest napisane. To były dodatki, przejdźmy do samego krążka. Album w wersji limitowanej oczywiście kolorystycznie zgadza się ze wszystkimi dodatkami. Mamy Jan Rapowanie i Nocny plansze. Jak sami widzieliście w jednym z materiałów wideo, klipie, czy też takim wideo obrazku do singla, ta scena została odtworzona, ona jest zrobiona graficznie, ale na podstawie, domyślam się, zdjęcia, te pozy Nocnego i Jana Rapowanie, którzy grają w szachy, ale wydaje się, że grają takimi małymi buteleczkami, takie, które często występują w barkach hotelowych.
Co mamy w środku, wewnątrz opakowania? Oczywiście jest książeczka, jest album, plansze z poszczególnymi cyframi na grzbietach, na bokach właściwie kostek do gry, białych, klasycznych. Pod płytą taka symboliczna popiołka, popielniczka i unoszący się dym z papierosa w kształcie kobiety. Ciekawe. Dalej, książeczka. Co jest w książeczce? Musimy to sprawdzić, czy dam radę ją wyjąć jedną ręką. To nie będzie takie proste, ale dałem radę. Oczywiście na wewnętrznej stronie mamy wszystkie kredyty, nazwa albumu, kto jest wydawcą, kto menadżerem, kto odpowiada za PR, artworki, typografię, realizację wokali, wszelaki management, e-maile, kontakty, etc. No i tu zaczyna się już wnętrze. Mam bardzo standardowy autograf właśnie tutaj w ręku, bo widziałem tam pojawiały się różne szalone napisy i pomysły. Tutaj jest raczej standardowo. I wszystko będzie rozwijało się w taką dłuższą tracklistę z poszczególnymi planszami, nomen omen, więc rozwijmy to. Tutaj jeszcze we wnętrzu wnętrza mamy rzeczoną zapalniczkę oraz znak zapytania chyba na karcie. To wygląda troszeczkę, już wiem jak to wygląda. To wygląda jak karta szansa z gry Monopoly. Tak. Dlatego też są plansze, dlatego są kości do gry, dlatego mamy... Tak, dokładnie pamiętam ten znak zapytania z gry Monopoly. Absolutnie tak, to mi się teraz właśnie tak kojarzyło. Trochę z Jokerem, z Batmana, ale jednak Monopoly. To by wiele tłumaczyło. No dobrze. I poszczególne traki rzeczywiście na trackliście są przedstawione jako plansze w tej grze i tu się też pojawiają różne, różne symbole. No cóż, od pierwszego numeru poprzez kolejne, wiadomo jak sytuacja się toczy. Tu butelka, tu złamane serce, tu papieros, tutaj zapalniczka, tutaj kolejna jakaś flaszeczka większa, nie wiem, jakiś Jägermeister albo jakiś może, nie wiem, łycha i tak dalej, i tak dalej. I rzecz, która Was na pewno interesuje, w wydaniu limitowanym nie mamy tylko Zino, nie mamy tylko innego koloru okładki, nie tylko jest tam wywiad, ale także są tak zwany bonus deluxe, dwa dodatkowe utwory, Szanse oraz Ludzie Zdarzenia, także cały album w wersji limitowanej zamyka się w 14 numerach, a wersja podstawowa zamyka się w numerach 12. Tak to właśnie wygląda. Jestem naprawdę geniuszem, rozszyfrowałem, do czego nawiązuje tytuł plansze. No, Mensa już chce mieć mnie w swoim składzie. Dobrze, przejdźmy do pytania konkursowego. Skoro już wiecie, jak ten album został wyprodukowany, wydany, udostępniony oraz jak jest sprzedawany w wersji podstawowej oraz tej limitowanej, Tak jak już mówiłem, egzemplarz podstawowy, egzemplarz rozszerzony ze wszystkimi dodatkami ujętymi tutaj w tym oto zinie, one są tutaj razem zapakowane. Pytanie konkursowe będzie dosyć proste. Musicie mi odpowiedzieć tutaj w komentarzach na YouTubie, jak nazywał się, jaki tytuł właściwie nosił pierwszy singiel do krążka Plansze. Po 8 dniach pod tym wideo znajdziecie odpowiedź, właściwie nie odpowiedź, tylko zwycięzcę, który udzieli prawidłowej odpowiedzi, który będzie przeze mnie oznaczony gdzieś tam w komentarzu. Komentarz oczywiście ten zwycięski wybiorę przez maszynę losującą, tylko potem na końcu weryfikuję, czy odpowiedź jest poprawna, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Już wkrótce na moim kanale będą jakieś tam nowe serie, ale też dużo unboxingów będzie. Mam na półce całkiem sporą kubkę, gromadkę płyt, między innymi Weny, Wienia, MIKE i chyba kogoś jeszcze, ale zapomniałem. Nieważne, dużo płyt nadchodzi, także te unboxingi będą się przeplatały z innymi materiałami. Widzimy się także w internecie, na Facebooku, na Instagramie i gdzie tamkolwiek bądź. Na razie.